Siemaneczko, ziomeczki, witamy na pierwszym materiałeczku na naszym kanałeczku. Musimy się przedstawić, ja jestem Sajko, tutaj jestem. A ta...
Ja jestem Pomuzik.
Tak, dokładnie.
Siema, jestem Błaszko z moim kurczakiem.
<laughs> A mi zdechł zwierzak, wyobraźcie sobie, no ale jajca.
Ale zabawne.
A poza tym to mam nadzieję, że filmik będzie się wam podobać i już może zacznijmy sobie grać. Dobrze, to pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to pokażę wam, jak w tej grze wybrać klasę. Zobaczcie, idziemy do tej ładnej damulki. No, czy ona nie jest urocza? No fani anime, no po prostu muach. Ja mam 19 poziom doświadczenia i 20 profesji, więc mogę już wybrać klasę. Robi się to tak, że naciskacie na nią aż dwa razy klik! Aż dwa razy myszką, rozumiecie to? Klikacie. O tutaj, zmiana zawodu, bo to jest zawód, bo uczyliśmy się przedtem w zawodówce. I tutaj pani nasza nam mówi, gdy tylko osiągniesz poziom profesji 20, czyli ja już mogę, możesz jako poszukiwacz przygód, bo aktualnie jestem takim złamasem głupim, wybrać sobie jedną z trzech klas. Dobrze, idziemy dalej. Po wybraniu klasy możesz używać różnych potężnych umiejętności. A jakże, moi drodzy, jesteśmy na razie słabiakami i musimy podwyższyć nasze umiejętności. Dobrze, jedziemy dalej. Jeśli do poziomu 20 nie zmienisz swojej klasy, z trudnością
Ej, Błażej!
To.
będziesz sobie radził
Ona chyba nas słyszy.
w braniu udziału w przygodach. Nie, nie słyszę was.
Ale wstyd.
<laughs>
Właśnie wiem.
Dobra, nie czytamy tego, moi drodzy. Najważniejsze jest to...
Dobra, wybieraj wojownika i lecimy, lecimy, nie śpimy, panowie, napierniczamy!
Tak. <laughs> No i proszę państwa, mamy do wyboru trzy klasy. Wojownik, łucznik i mag. Piękną czarownicę mamy tutaj.
O tutaj. Ja jestem piękną wiedźmą.
Transwerstytka, jakby co. Łucznik, czyli tutaj naszego...
Wybieraj tą klasę, a nie piernicz.
<laughs> Dobrze, to ja wybieram wojownika, żeby było tak... O nie!
Nie zmieniło się. I co ja teraz mam zrobić?
Musisz ściągnąć swoją całą zbroję.
A jakże, a jakże, moi drodzy, no to się rozbieramy. Jak widać, butów już nie mam, bo...
Ale to schowaj się gdzieś, no nie!
To ja się nie patrzę.
Hania przebrała się w miejscu publicznym, to jest karalne.
<laughs> Dobra, nie marudźcie, moi drodzy.
Teraz przyjdzie do ciebie policjant. O, już przyszedł, już przyszedł. A nie, nie do ciebie.
Moi drodzy, tak więc jeszcze raz wchodzimy. Zmiana zawodu. Do tylko osiągniesz poziom profesji 20, możesz jako... To miał być żart. A jakże, jakże, tak chcę zmienić profesję, tak, wojownik. No nie zmieniło się! A, przed transferem rozwiąż swoją grupę. Wybaczcie, moi drodzy, chyba mojego szczęśliwego owieczka też muszę porzucić. Nie, dobra, chyba nie muszę, dobra.
Co za głupia baba.
Zmiana zawodu. <laughs>
Właśnie.
Tak, chcę zmienić profesję wojownik. O, patrzcie, jaka jestem teraz ładna. A wy jesteście frajerami.
Pa na mnie, ja to normalnie
Ha,
O!
wyglądam.
dobra, możemy już iść. Tutaj ludzie mają...
Ktoś mnie zranił, mam połowę życia. Dobra, dobra. Chwila,
Ale ludzie mają już pety zarąbiste.
A jakże, a jakże?
muszę sobie ubrać buciki. Cienkie rękawiczki. Dobra, nic innego nie mogę ubrać. Dobra, słodziaki, jakie macie misje? Proszę mi tu mówić.
Ja mam strajk generalny kolbotów.
Ja też, dobra, idziemy zabijać tych jebanych kolbotów. Idziemy na...
Ale musimy upolować szczęśliwe mandry i te inne rzeczy, a nie kolbotów.
No.
Wiem, ja mam... Zbierz owoc many, kropka, kropka, kropka. Ziarno Z, kropka.
A, ale jesteście wolni. Co za frajerzy.
Zobaczcie, gdzie ja jestem.
Wiem. Przemek jest wolniejszy od naszych petów, XD. A jakże, mijamy tutaj
Aha, to ja już tam będę, już zabiję sobie.
Bo ja sobie na początku tańczyłem.
piękne ogrody. Patrzcie, jakie to są zajebiste parki przyrody. Czemu w Polsce takich nie ma? Nie, to są akurat normalne owieczki. One są nieszczęśliwe. Dajcie lajka, żeby je poszczęśliwić. A jakże, tutaj mijamy jakże piękne, różowe, lekkie, ogniste ziemniaki.
Dobra, mam małego lisa. Bum. Ale ich muci muci.
Ale łucznik ich młóci.
Ziarniaki, kurde, przepraszam.
Papyk, jest szczęśliwa mandra, nie ma szczęśliwej mandry. Bum.
Ej, chodźcie w jedną taką grupę, bo my się rozdzieliliśmy dziwnie.
No, a jakże, moi drodzy.
Dobrze.
Popatrzcie na mnie, ja jestem wolniejszy niż...
Ach, jakie lagi mam, ja pierdolę. Dobra. Tak więc trzeba zabijać. Ja potrzebuję lisów.
A ja już nie potrzebuję.
A, bo chyba...
To bij tylko owieczki, Przemek. Żeby oddać nam.
Dobra, ja chyba mam jakąś opóźnioną misję. A, muszę sobie wybrać jakieś umiejętności.
Ja muszę to...
A, nie mam żadnych.
Haha, co za frajerka, zapomniała wziąć spini.
Dobra, ja przeżyję. Dam sobie radę. Jestem silną, niezależną kobietą, jak widać. Piękna. Wrażliwa na piękno.
A w prawdziwym życiu to ciągle musisz się tymi sztucznymi rzeczami z Allegro.
Ja nie kupuję na Allegro, only AliExpress, my...
Co za debil.
Of course, my horse. Nawalamy tego lisa! Uuu!
Ej, możemy spróbować zrobić olbrzymie piskle. To jest taki boss mapy.
Ale to już później.
No właśnie, jak już zrobimy tę misję na zabijanko, jak przejrzymy do czasoprzestrzeni, ale to będzie fajne, moi drodzy! Będziemy przechodzić takie fajne levele. Kolejne drzewka. Jak ja kocham te drzewka. One mają taką dobrą jakość. Dobrze, moi kochani, zabiliśmy tego liska, idziemy po jakieś ziarno. No, kochani, musimy ich szybciej nawalać, ale nie mam umiejętności, więc... No kurczę, trudno jest, ale poradzimy sobie.
No.
Jak Sajko sobie nie poradzi, to nikt sobie nie poradzi.
Mi to nie wchodzi w ogóle, nic nie dropi. To jest najgorsze.
No mi też nie, ziomeczki.
A ja zaraz skończę tą misję, bo ją szybko zrobię.
O nie, krwawi mi z uszu, bo zabiłam mandrę, a ona, jak wiecie z Harry'ego Pottera, one się bardzo mocno,
One krzyczą tak głośno, że wam uszy bękną normalnie.
one bardzo mocno dromiate, bardziej niż ja.
One zrobią to o tak.
Boże, aż mnie ciarki przeszły.
Przemek, znaczy...
Bonuzik.
Ponuzik, co ty robisz?
<laughs> Właśnie zdradziłeś jego imię, będę musiała to zacenzurować.
<laughs>
<laughs>
Nie moja wina, że jesteś takim frajerem.
A ja teraz muszę na was czekać. Patrzcie na to.
Ej, dobra, to... Mega Cox, ty będziesz od dzisiaj Konrad.
Nie, ja nie chcę być Konrad.
To kim chcesz być?
Ja chcę być Błaszko.
Dobra, będziesz Błaszko. Nawalamy tego ziarna, nawalamy! Chodakowska jestem, najlepsza. Teraz na lisa idziemy. O, jak pięknie nam idzie, proszę państwa.
Czemu Ponuzik siedzi i nic nie robi?
Bo ja mam tą misję już skończoną, bo już to zrobiło.
O, wydropił nam lisi ogon. Dobra, idziemy dalej.
No to bij jakieś głupie rzeczy. Bij te ziarniaki i... To co, złośniki są.
Okej.
Dobrze, dobrze, a jakże, moi drodzy? O! A nie, już myślałam, że już nie muszę zbierać ziaren, ale jeszcze muszę 3.
No, dostałem poziom profesji.
Bardzo fajnie.
Ale zajebiście.
Kurczak mój jest trochę słaby.
A myślisz, że moja owieczka jest silniejsza?
Moja owieczka też. Co ty masz kurczaka, biedaku?
No, kurczak jest lepszy niż owca.
Kurczaka to ja na obiad jem.
<laughs> Ale pojechał stary.
No, normalnie passatem.
Ale to było suche aż. Muszę się napić, moi drodzy. Mam tu wodę. Nie wiem, czy słyszycie to.
Na pewno aloes.
Tak, aloes, moi kochani. Dobra, wezmę złotko, bo mi wydropiło i piję.
Jej, mam wyższy poziom
O, 19
Dobra.
profesji.
poziom.
Och, ale ulga. Już nie mam tak sucho w ustach. Dobrze, moi drodzy, nawalamy go, nawalamy.
Ha?
A jakże?
Ha, Ponuzikowi umarła owca, co za frajer.
Ha, a moja dalej żyje, proszę państwa.
Ale moja owca jest głupia.
Jestem bossem. A!
Ty masz baranka jakiegoś małego, a ja mam owieczkę taką już starą. Nie kocha mnie.
Jajature, jajature, czemu masz taką grubą burę?
Jajature, jajature.
A kit z tym. Sławię sobie, jak myślicie kogo?
Kto to jajature?
Jajature to jajature.
Muszę wpisać w Google i się dowiedzieć, kto jest ten tajemniczy.
Liska, a kogo innego?
Kto jest tym tajemniczym człowiekiem. A więc tak, nawalamy ostatniego chyba ziarna. Tak!
A ja mam liska.
Co mi brakuje? 5.
Muszę iść do Mimi, moi drodzy.
Poczekajmy na Błaszka.
Ale ja chyba mam w ogóle, jeszcze jestem bardziej w tyle niż wy, więc będziecie musieli mi chyba pomóc.
No.
Ja dopiero czekam na was.
Idź sobie tam kupić skille, jajaturę.
No tak, to przy okazji też zrobię i też pokażę, jak robić sobie skille, tak żeby nie być słabiakiem. No patrzcie, jakie ja mam lagi, no za dużo tu tych ludzi się kręci.
Mnisek przyjechał.
Co to, jakaś galeria handlowa w Tychach? A może w Katowicach?
Nie, bardziej w Katowicach.
Czyżby nasza widownia się czegoś się domyśliła?
No, w Katowicach.
Dobra, mam już misję.
Mam szukać nowych zadań, proszę państwa, więc nie wiem.
Idę do was, koledzy.
Dobrze, więc ja idę do Mini Mentor, nie do
Dobra, trzeba iść do Ospałka, tak on się nazywał? Tak, Ospałek. Jak widać, ma talent do spania i na pewno nie ma talentu do ubierania się, bo ponieważ wygląda jak menel. Kurde. A, przyjmij misję, dobrze. Nowe spotkanie. A jakże, nie chce mi się tego czytać, wybaczcie mi.
Orzech numer 1.
Po prostu ja nie umiem czytać, mam dyslekcję.
Potwierdzam.
Okej, przegłosowano.
Dobrze, to... A, dobra, mam już rudę, więc mogę mu to od razu dać. O jakże, a jakże? O, expa mi podbiło, ale no chyba nie bardzo, proszę państwa. Mam teraz drugi level profesji, a miałam 20. Kilofy też mam, a jakże? Dostałam jakiś magazyn. Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, trzeba to tylko usunąć. Co?
Musiałeś to włóczyć.
Dobra, to były jakieś tipy.
O nie.
Haha.
Trzeba zdobyć rudę od górników.
Dobra, mam w dupie, co ty mówisz, typie. <clears throat> Dobrze. Co teraz? A, czasoprzestrzeń, ale ja jeszcze nie mam 20 levelu.
Dobrze.
Skąd masz czasoprzestrzeń?
A ja już mam. Ja mam te całe rudy. Zadanie ukończone. Ha.
Dobrze, w takim razie ja myślę, że muszę iść do trenera naszego. On już pięknie się ubiera, widać, że jakiś tutorial fashion ikony przeszedł.
Ej,
No.
daj mi rudy.
Przedłużenie życia.
Nie.
Ale ty mi daj
Potrzebuję.
Trening umysłowy.
stary kilo.
A, mogę jedno naraz, dobra.
Dam ci 9, masz.
7 starych. Dobra.
La, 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 la. Robimy sobie, robimy.
To dorzuć coś do tego.
Czekaj.
Dobra, to efektywny atak, samoobrona.
Nie wiem.
To dorzuć tak 3 owoce mandry.
Dobra, samoobrona.
Masz. Dobra. Wiem.
Dobrze, kupujemy sobie to i tańczymy, tańczymy, nie śpimy, bawimy się, kochani.
Kolejne zadanie zrobione.
Kto nie śpi, znaczy kto śpi, ten jest przegryw. Dobra, kupiliśmy już wszystko, co mogliśmy.
Dobrze, więc ja mam teraz zadanie 20. poziom czasoprzestrzeń.
Myślę, że na pewno tego sobie nie kupię, bo to jest dla jakichś frajerów. Dobrze, kupimy sobie wszystko, co możemy. A jakże? Nie oszczędzamy, słuchajcie, na umiejętnościach.
Ej, mam pytanie, gdzie wy wszyscy jesteście?
Nie możemy być nubami. Pamiętajcie, najważniejsze jest to, żeby nie być nubem. Bo jak będziecie nubem, to będziecie frajerami, a nikt nie chce być frajerem. Dobrze, to już zrobiłam sobie kilka umiejętności i już nie jestem aż takim przegrywem życiowym, jak byłam przed chwilą. Ale trzeba jeszcze sobie założyć pewne rzeczy, bo jak na razie to jestem goła. O. No kurde, mam opaskę we włosach, a niby...
A no, Sajko, mam dla ciebie ubranie.
O! Przydadzą mi się. Mam nadzieję. Dobrze, a jakże, idziemy sobie gdzieś coś tam pohandlować. O, witam cię,
A siema, siema.
ponuziczko. Musisz sobie wymyślić jakiś żeński ten pseudonim, ponieważ jesteś kobietą.
A właśnie, że nie, bo tak mi się zrobiło przez przypadek.
Przyznaj się, po prostu jesteś transwersytą.
Nie.
Ha!
<laughs>
No, masz raka.
Wybaczcie mu, on jest jeszcze dzidziusiem malutkim.
A jakże, a jakże, moi drodzy.
Dobrze, ja tu nic ciekawe. O, nie, dobra, bo mam to w zapasie. To jest lepsze. Dobrze, po prostu sprzedam sobie rzeczy do handlu. To jest handlowe, czyli to za to jest zysk. Za to jest zysk, proszę państwa. Ale polecam trzymać kilofy i rudy do naszego zadania, a nie od razu je sprzedawać.
Było zadanko.
No i jak widać, mamy już trochę więcej.
Ja sprzedałem, ale Błaszko mi dał.
Nie wpierdalaj mi się, jak mówię!
Błaszko mi dał kilofy, a ja mu dałem trochę rudy, hello. I mam teraz całe zadanie zrobione i na was musi czekać.
Ja też mam zadanie zrobione, cepie.
To jest tutaj cepem, jak ty jesteś cepioczką.
Co?
Jesteś cepioczką.
Ha! Ale debile z was.
<laughs>
Uciekam. Masz berka. Bum.
Dobra, chwila, bo idę sobie kupić jakieś jedzenie, bo ja muszę jeść, bo jestem głodna, jak widać. Jestem taka chudziutka, że no niknę w oczach, proszę państwa.
Dawid.pl.
Myślę, że kupię sobie jednego trenera, żeby urozmaicić naszą rozgrywkę.
A ja bym sobie...
Trenera? Trener jest zbyt silny.
Dobra, pieczone... Ale w sumie to... Dobra. 100. Nie stać mnie. 10? 10.
Ja kupiłem 16 ciasteczek, nie to co ty.
Dobrze, moi drodzy, idę do Minilandu, żeby wymienić...
Wow, ale już... Ale ta gra wciąga.
No...
A jakże, a jakże?
Nie wiem jak wy, ale ja myślę, że ta gra jest lepsza od Robloxa. <gasps>
Coś ty powiedziała?
Ja też.
Tak, ta gra jest lepsza od Robloxa.
No bo, dobra, bo cię nie słyszałem.
<laughs> Dobra.
Zlewelowaliśmy, upowaliśmy trochę naszego zwierzaczka. Teraz nie jest aż takim przegrywem życiowym, jak był wcześniej.
Ja idę sobie podfarmić trochę hajsidła.
Dobra, to kochani, idziemy chyba trochę pofarmić. A przynajmniej ja i Błażej. Błaszko!
O nie, cenzura.
Wiecie, co będzie na cenzurę? To.
To jest chyba czas skończyć odcinek. My sobie pofarmimy i wrócimy do was, jak będą lepsze rzeczy.
Tak, a jakże, a jakże.
Będzie zarąbiście, słuchajcie.
Więc do zobaczenia za chwilę, moi drodzy.
Słyszą nas?
<laughs> Poczekajcie, poczekajcie. Myślę, że nas już nie słyszą.
To spoko.
XD.
Chwila, bo coś mi się zjebało, za przeproszeniem.
Ej, to robimy odcinek z tego, czy w sensie cały odcinek z tego, czy jak jest już 10 minut.